Witajcie. Na jednym z filmów omawiających pojęcia cybernetyczne mówiłem o systemach autonomicznych. Chodzi o uzmysłowienie, jak ważnym działem gospodarki jest rolnictwo. Dział w torze energomaterialnym. I tu mamy schemat, jak wygląda w ujęciu cybernetycznym system autonomiczny. W procesie systemu autonomicznego biorą udział dwa tory. Tor informacyjny od receptora, korelatora i aż do efektora i drugi tor energomaterialny, to zasilacz, akumulator i kończący efektor. Przykłady będę brał z definicji państwa narodowego. Pominę człowieka jako system autonomiczny, lecz będzie się można wielu rzeczy samemu domyślić i przetworzyć to na definicję człowieka. Ktoś dobrze zrozumie pojęcie, które będę tłumaczył systemu autonomicznego. I zaczynając od toru energomaterialnego, pierwszym mamy zasilacz, który pobiera energię z otoczenia systemu autonomicznego. I odnosząc się do państwa, zasilacz to są te gałęzie gospodarki jak rolnictwo, przemysł wydobywczy, gałęzie przemysłu zajmujące się importem, jak również jeżeli dane państwo ma dostęp do morza, do terenów łowieckich, jest to rybołówstwo. Inne działy, w tym przemysł ciężki, pośrednio straciliśmy. Nie mówiąc już o sieciach dystrybuujących artykuły spożywcze, czyli duże supermarkety. System autonomiczny, choć jak wiele razy powtarzałem, Polska jako państwo może być określona jako system samosterowny. Jeżeli porównamy państwo jako żywy organizm, to cały krwiobieg żywego organizmu w państwie będzie przepływem gotówki. A każdy taki duży market, w którym robimy zakupy, który nie należy do nas, do państwa, wyprowadza zysk poza system, czyli poza państwo, co oznacza, że moc swobodną, którą jako społeczeństwo wypracowujemy, tracimy ją. Teraz utrata rolnictwa jako działu gospodarki na rzecz obcego kapitału, tak jak się to stało na Ukrainie, gdzie dochód, moc swobodna będzie przenoszona na rzecz innych systemów, a o to w tym właśnie chodzi, cały sekret cybernetyki, oddziaływania między systemami, jak zmaksymalizować moc dyspozycyjną i jak przenieść na inny system moc roboczą, czyli jak sprawić, by inne państwo było dla nas koniem pociągowym. Rozumiecie teraz, o co toczy się walka, że nie jest to widzimisię pojedynczego rolnika, dlatego cała walka toczy się w torze informacyjnym. Była prowokacja i dezinformacja z transparentem przez i przestarzałą flagą Związku Radzieckiego, a teraz na proteście rolników w Warszawie mieliśmy do czynienia z tak zwanym zapalnikiem, który jest potrzebny do wszczęcia zamieszek, bo to było potrzebne do stworzenia pewnego wizerunku rolników, że
Nie mam tu już nic do dodania. Ja nie będę rozmawiał z chuliganami, tylko będę rozmawiał z rolnikami.
tylko rozmawiamy z wyselekcjonowanymi pod swoje narracje grupami rolników, bo rząd, tak jak zapowiedział premier Donald Tusk, na likwidację Zielonego Ładu nie pozwoli.
Postulaty, które brzmią precz z Zielonym Ładem, zablokować Ukrainę, są dla mnie nie do zaakceptowania. Ja chcę rozmawiać o tym, jak zmieniać zapisy Zielonego Ładu skutecznie, żeby polski rolnik nie czuł się poszkodowany tymi zapisami.
Co oznacza, że takie żonglowanie przepisami Zielonego Ładu, całej tej polityki klimatycznej, może wyglądać tak, że teraz trochę wam popuścimy, ale z czasem znów będziemy dociskać, bo to jest jak potencjometr głośności. Możemy wyciszyć, ale nawet jak jest cicho, to zawsze mamy możliwość zrobienia, by było głośno. A chodziło o to, by całkowicie wyrwać całą tą politykę Zielonego Ładu i wyrzucić do kosza. Zniszczyć ten potencjometr. Cały protest, który odbył się w Warszawie, był tak wysterowany, by stworzyć legendę
Ja nie będę rozmawiał z chuliganami.
i rozmawiać jedynie z takimi grupami, które będą szły w myśl linii rządu, co mówiłem wcześniej. Dlatego mieliśmy tajniaków wśród tłumów protestujących, mieliśmy pierwszych zadymiarzy, którzy tak przypadkiem grając rolników chodzili w tych samych butach. Butach, które były zakupione przez policję. Na zdjęciu widać pięciu w tych samych butach. Do tego dzięki programowi do wyszukiwania twarzy PimEyes algorytm jednego z tych niby rolników wyszukał w mundurze policji. Była przygotowana kostka brukowa.
Co się dzieje, że zawsze przed manifestacjami, tak było przed Marszami Niepodległości, tak było na Placu Powstańców Warszawy, tak się dzieje dzisiaj. Pojawiają się kupki kostki brukowej. Za każdym razem. Wy macie jakiś specjalny departament od kostki brukowej?
Tam były osoby, które wyrywały kostkę brukową, rzucały w policjantów i dosłownie w kilka sekund biegły do tych policjantów i chowali się za policjantów.
Trzeba tu sobie coś uzmysłowić. Działania prowokacyjne policji jest jednym, ukrytym sterowaniem rządu. Policja jako system, a raczej należałoby określić jako podsystem systemu zwanego państwem. Z definicji nauki o cywilizacjach chodzi o różnicę między państwo a naród. W państwie czymś, co zespala je w całość, ponieważ opiera się na normach prawnych, jest właśnie podsystemem zwanym policją. Jeżeli policji by nie było jako podsystemu, rozpadłoby się państwo.
Co innego te wszystkie pojedyncze przypadki, gdzie my jako społeczeństwo musimy wyłapywać i teraz za wszelkie wybryki naruszenia prawa i nadużycia prawa kierować do ukarania według prawa, hejtować takie postępowania, tak jak rzucanie kostką lub czymś twardym do ludzi, którzy nie mieli kasków, lub zachowania policjanta, który najwyraźniej przeżył zawód miłosny po programie Rolnik szuka żony i teraz wyżywał się na protestujących rolnikach. I na koniec PiS, udający opozycję do działań rządu Donalda Tuska. Tylko że to był premier Morawiecki, wszelkie te przepisy związane z polityką klimatyczną wprowadził i nawet się nie sprzeciwił. W artykule z 2020 roku,
Premier Mateusz Morawiecki odwołał drugie polskie weto na szczycie Unii Europejskiej, godząc się na zaostrzenie celu redukcyjnego Unii do 55% w 2030 roku. W zamian Polska liczy na dodatkowe pieniądze.
a w artykule z Money.pl z 2023 roku rezygnacja z polityki klimatycznej wiąże się z wyjściem z Unii Europejskiej. Premier jednoznacznie wprost zasugerował, że rezygnacja z polityki klimatycznej wiązać by się musiała z wyjściem z Unii Europejskiej.
Ponieważ polityka klimatyczna Unii Europejskiej jest rdzeniem polityki gospodarczej całej Unii Europejskiej i wszyscy, którzy znają się na Unii Europejskiej, wiedzą, że gdybyśmy sobie chcieli wyjść z polityki klimatycznej, tak po prostu zrezygnować z polityki klimatycznej Unii Europejskiej, byłoby to jednoznaczne z wyjściem z Unii Europejskiej de facto, stwierdził Mateusz Morawiecki.
Dlatego teraz niech nie grają takich obrońców rolnictwa. I ostatnia część układanki prowokacji, czyli ugrupowania działające w porozumieniu z byłym rządem Mateusza Morawieckiego.
Odcinamy się od tego, co się wczoraj wydarzyło. Ubolewamy nad tym, że ktoś nam psuje to, co było dobrego. 24 stycznia protestujemy. Nigdy nie było żadnych zamieszek. Współpracowaliśmy z policją, protesty oddolne i w pewnym momencie wchodzi polityka. Wchodzi pan Piotr Duda, łącznie z Solidarnością RI. I co? Mówił, że będzie ostro. Pytałem się po spotkaniu, przed spotkaniem z premierem, że co, będzie się bił z policją i się sprawdziły moje słowa. I zostały zamieszki, to prowokatorzy, ale weter idzie, że to my rolnicy. Nie, my nie utożsamiamy się z wczorajszymi akcjami bijatyki z policją.
Na koniec przytoczę przykład tajnego sterowania, fragment książki Tajemnice mafii politycznych docenta Józefa Koseckiego.
Jest to historia zupełnie niezwiązana z dzisiejszymi wydarzeniami. Chodzi o samą metodę, by lepiej zrozumieć to, co się wydarzyło obecnie.
W 1880 roku anarchiści we Francji zamierzali przejść do akcji terrorystycznej na większą skalę. Między innymi mieli oni zamiar wysadzić w powietrze Pałac Bourbonów, który był siedzibą Izby Deputowanych. Równocześnie radykałowie z Yves Guillotem na czele ostro atakowali prefekturę policji, oskarżając ją o to, że stosuje ona metody z okresu Drugiego Cesarstwa i w związku z tym stanowi niebezpieczeństwo dla republiki. W Radzie Miejskiej Paryża prefekt policji paryskiej, Ludwik Andrieux, często musiał bronić się przed atakami radykałów, którzy dysponując dużymi środkami materialnymi i dzięki temu korzystając w pełni z wolności prasy cieszyli się popularnością wśród szerokich kręgów burżuazyjnego społeczeństwa ówczesnej Francji, będąc dla niego o wiele groźniejszymi przeciwnikami niż anarchiści dysponujący bardzo skromnymi środkami i mogący liczyć na bardzo ograniczone grono zwolenników. Anarchiści marzyli w tym czasie o wydawaniu nowego pisma, w którym mogliby propagować swą doktrynę, nie mieli jednak na to środków pieniężnych. Prefekt Andrieux postanowił przyjść im z pomocą. Uważał on, że jaskrawe, otwarta propagowanie haseł czynnego anarchizmu skompromituje skrajne żywioły rewolucyjne w opinii większości burżuazyjnego społeczeństwa ówczesnej Francji. Poza tym miał zamiar przeniknąć poprzez redakcję subwencjonowanego przez siebie pisma do samego centrum ruchu anarchistycznego i uzyskiwać tą drogą informacje o planach anarchistów, dzięki czemu policja mogłaby im w porę zapobiegać. Prefekt Andrieux w swych pamiętnikach tak pisał na ten temat: nie tłumi się doktryn, blokując ich wypowiadanie, te zaś, o które tu chodzi, nie zyskują na tym, że stają się znane. Dać gazetę anarchistom, to znaczyło zresztą tyle, co założyć telefon między pokojem spiskowców a gabinetem prefekta policji. Nie ma się sekretów przed dostarczycielem funduszów i odtąd miałem wiedzieć, dzień po dniu, o najbardziej tajemnych planach. Pałac Bourbonów miał być uratowany, przedstawiciele narodu mogli obradować w spokoju. Nie myślcie państwo, że wystąpiłem wobec anarchistów brutalnie z zachętą prefekta policji, do jednego z najczynniejszych i najinteligentniejszych z nich posłałem dobrze ubranego obywatela. Oświadczył on, że dorobiwszy się pewnego majątku na handlu materiałami aptecznymi pragnie poświęcić część swoich dochodów na poparcie propagandy anarchistycznej. Ten burżua, który chciał być zjedzony, nie wzbudził żadnego podejrzenia w towarzystwach. Przez jego ręce złożyłem kaucję w kasie państwowej i ukazało się pismo.
La Révolution sociale.
Był to tygodnik, moja szczodrobliwość drogisty nie szła tak daleko, abym miał pokrywać koszta pisma codziennego. Jeżeli prawdą jest, że spiskowcy skłonni są do nieufności, to dodać należy, że najczęściej podejrzenia ich idą w fałszywym kierunku. Łatwo zarzucają szpiegostwo swym towarzyszom, lecz gdy jakiś agent wciśnie się do ich grona, przyjmą go jak brata i dają się wziąć na jego obietnicę.
Skłonny jest do złudzeń człowiek, który od długiego czasu żyje nadzieją, podejrzliwy i naiwny, oto cecha konspiratora. Codziennie dookoła stołu redakcyjnego zbierali się najpoważniejsi przedstawiciele partii czynu, wertowano wspólnie korespondencję międzynarodową, rozważano środki, jakie należało przedsiębrać, aby położyć kres eksploatacji człowieka przez człowieka, komunikowano sobie recepty, jakie nauka wydaje na użytek rewolucji. Byłem zawsze reprezentowany na naradach i w razie potrzeby komunikowałem moją opinię. Cel mój przede wszystkim polegał na tym, aby tym łatwiej rozciągnąć nadzór nad szanownymi towarzyszami, grupując ich dookoła pisma. Prefekt policji stwierdza też złośliwie w swych pamiętnikach, że pismo
La Révolution sociale.
oddawało mu jeszcze pewne dodatkowe, drobne usługi. Służyło mianowicie do atakowania i kompromitowania radykałów. Przytacza przy tym jeden charakterystyczny przykład. W okręgu wyborczym, z którego prefekt Andrieux został wybrany do Izby Deputowanych, agitował przeciwko niemu kontrkandydat radykał.
Cluzel.
Ludność tego okręgu była radykalna, ale anarchiści nie mieli wśród niej zwolenników. Andrieux posłał do Clausela dziennikarza, który miał w stosunku do niego pewne zobowiązania. Dziennikarz ten przedstawił się jako radykał i zwolennik jego kandydatury oraz przeciwnik kandydatury Andrieux. Wyraził zdziwienie, że Clausel swe ataki na Andrieux umieszcza tylko w prasie prowincjonalnej i ofiarował swą pomoc, gdyby chciał zamieścić coś przeciwko Andrieux w prasie paryskiej. Clausel z radością zgodził się i niebawem jego artykuł przeciw Andrieux ukazał się
La Révolution sociale.
w między popisem krasomówczym Louise Michel znanej ze swych skrajnych poglądów anarchistycznych a receptą na produkcję dynamitu. Gazeta według świadectwa Piotra Kropotkinina okazała się krwiożerczą do ostatnich granic. Podpalania, morderstwa, dynamitowe bomby zlecano w każdym numerze. Prefekt Andrieux kazał rozesłać numer z artykułem Clausela do wszystkich merów swego okręgu wyborczego. Clausel został skompromitowany. Jak to wołali wyborcy, Clausel pisuje w piśmie Louise Michel? Chce on wysadzić w powietrze pałac Bourbonów? Chce unarodowić własność. A teraz znamy go. Niech przyjdzie powiedzieć coś złego o naszym deputowanym, zobaczy, jak on zostanie przyjęty. La Révolution Sociale nieraz zresztą miotała obelgi i pogróżki pod adresem prefekta policji, grożąc mu nawet śmiercią. Andrieux pisze, że ataki jego przeciwników były niewinne w porównaniu z tymi, za które sam płacił od wiersza. Po pewnym czasie paryskie pismo zdemaskowało prowokacyjny charakter gazety.
La Lanterne.
La Révolution sociale.
Prowokacja policyjna została ujawniona. Myliłby się jednak ten, kto myślałby, że na tym kończy się sukces tajnego sterowania ze strony policji.
Jeżeli materiał uważasz za przydatny w torze informacyjnym, daj kciuk w górę i zostaw subskrypcję, jeżeli jesteś tu nowy. Dzięki i do następnego.